Cześć, witajcie na kanale Hype Train Podcast, ja jestem Jacek i witam was w kolejnym unboxingu. Dzisiaj mam dla was dostawę kwietniową Egmontu, tak właśnie tą częściowo z połowy kwietnia, a częściowo z końcówki kwietnia. Przyjechała do mnie właśnie paczuszka ze Smyka. <laughs> Tak, zamawiałem komiksy ze Smyka, bo była promocja i włącznie z tą stałą promocją to był jakiś dobry deal. Czasami pomoc przychodzi z nieoczekiwanych stron. Mm, Okej. Z zewnątrz ta paczuszka była troszkę poturbowana, ale w środku całkiem, całkiem. No to nie jest poziom pakowania na przykład Gildii, no ale okej, fair enough. Te komiksy i tak są popakowane w folię. Na przykład bardzo się zdziwiłem, jak odbierałem Egmontowskiego Minecrafta, tom pierwszy, że był niezapakowany w folię ostatnio. Ja wiem, że to jest target trochę młodszy, no ale i tak byłem troszkę zawiedziony. Okej, okej. Okej. To przejdźmy do konkretów. Czego by tu zacząć? Moja dostawa egmontowska w tym miesiącu to jest głównie, to jest głównie superhero, czyli D C, czyli Marvelki. I tak, nie wyjechałem poza D C i Marvelki, więc to jest dostawa superhero. Czarna Wdowa. Byliście już w kinach? <laughs> Auć. Albym sobie obejrzał taką Czarną Wdowę. Nie wiem, czy załapaliście, o czym mówię, ale teraz na dniach miała być premiera Czarnej Wdowy w kinach. Przez tą całą sytuację poczekamy sobie do listopada, no ale komiks wyszedł. Standardowa miękka oprawa ze skrzydełkami, no standardowy Marvel Now dwa zero, jeszcze troszkę posklejany. Wkrótce Tajne Imperium. Czekam na ten event, pomimo tego, że troszkę czytałem go w oryginalnej wersji, ale wiadomo, najlepiej będzie wziąć w ręce, powąchać i poczytać. Bardzo lubię te wszystkie Marvelki z trochę większą ilością stron, więc to jest taki, no wiadomo, miękka oprawa ze skrzydełkami, ale troszkę grubsza. O tak. O. Zdecy- jakby to jest bezapelacyjnie nie do podważenia, miękka ze skrzydełkami pachnie najlepiej ze wszystkich komiksów. Znaczy nie wiem, może wy macie jakieś komiksy, które wam lepiej pachną, ale dla mnie... Wow! To tak, żeby zostać tematycznie przy Marvelkach. Mamy jeszcze z Marvel Now dwa zero All New Wolverine i Niegodny Thor. To jest pierwszy tom komiksów X-Menowskich już z tego nowego eventu X-Menowego, który był chyba dwa lata temu. On się chyba nazywał Resurrection. Przez to w narożnikach są te stylizowane X-y z tytułami. Póki co w Polsce nie wychodzą jeszcze komiksy z tego eventu, bo tam był X-Men Blue, X-Men Gold, bo to już były znowu te czasy, kiedy Marvel sobie przypomniał, że istnieją mutanci u nich i, i, i trzeba zacząć ich eksploatować. Później już przechodzimy do konkretów, czyli co nie, przejęcie Foxa przez Disneya, powrót praw do mutantów, do Disneya i wszystko jest teraz jakby w domu. Mutanci znowu są na topie. I Marvel już nie udaje, że X-Meni nie istnieją. Tak samo jak Fantastyczna Czwórka. Okładeczka.
Kolejny tom Sieroty X. Dużo już się powoli zaczyna robić tych Marvel Now dwa zero. I dobrze, i dobrze. Niegodny Thor. Oczywiście dla fanów Jasona Aarona. Ja czytałem sobie ostatnio Conana Aarona i jest super. I jakby zaczynam rozumieć styl jego, jakby jego pisanie, no bo wiadomo, Jason Aaron duże nazwisko, zajmował się ostatnio dużo Thorem, ale Conan też jest spoko. Eee, co my, może jeszcze skończymy sobie Marvelki, już tak nawet te w innym formacie, zanim sobie przejdziemy do D C. Eee, uuu, mm, ale grubas. Nie, to nie jest fat shaming. Daredevil Franka Millera, tom trzeci z serii Marvel Classic. Tak jak mówiłem w ostatnich premierach tygodnia, jeśli nie oglądaliście, to zapraszam was serdecznie. Ja nie jestem jakimś fanem Daredevila od Franka Millera. Jakby dla mnie ten komiks troszkę za bardzo się zestarzał, ale ja nie mówię, że to nie jest komiks dla was. Po prostu to nie jest komiks dla mnie, ale ja mam świadomość, że to, w pe- to są pewnego rodzaju przełomowe komiksy, tak? I bardzo solidne rany. Tak? To, to, to po prostu jest nie dla mnie. Powiedział Jacek, po czym kupił sobie kolejny tom. A może pokażę wam, co odpakowuję w ogóle. Punisher Max tom ósmy już. W ostatnim tomie Punishera w ogóle był jeden komiks, który był wydany w ramach eventu Legacy, chyba rok czy dwa lata temu. Widzę, że troszkę cieńszy niż niektóre tomy, ale Punisher Max to jest taka dostawa solidnego, brutalnego komiksu. I kupienie go co te dwa, trzy miesiące zawsze jakby wpisuje się u mnie w harmonogram. Dobrze, teraz D C. Tak jak mówiłem w premierach tygodnia, nie byłem pewien, czy kupię sobie Multiversum z D C Deluxe i póki co nie kupiłem. Nie kupiłem Multiversum, może kiedyś się skuszę, ale <laughs> chyba najpierw przeczytam to, co mam. Zacznijmy sobie od jeszcze zaległych odrodzeń. Batman, tom dziesiąty Koszmary i Flash, tom dziewiąty Rachunek Mocy. Tak się składa, że dopiero wczoraj przeczytałem tom ósmy Flasha i o tyle co poprzednie tomy jakoś mnie nie wkręciły, to Wojna Flashów była naprawdę interesująca. Tutaj są obecne to... Nie, zaraz, obecne i jeden przyszły tom. Wow, nie wiedziałem, że będzie jeszcze jeden tom Flasha, tom dziesiąty Wyprawa po noc, czerwiec dwa tysiące dwudziesty. Mhm, tak, to jest ten zapach. I Batman, tom dziesiąty, Koszmary. Chyba to będzie już ostatni Batman z Odrodzenia. Jeśli się, jeśli się nie mylę, to Odrodzenie zaczęło być wydawane w Polsce w dwa tysiące, na jesieni dwa tysiące siedemnastego czy osiemnastego, chyba siedemnastego roku. To naprawdę już spory run. Teraz już oczywiście powoli przechodzą do uniwersum D C, no ale to są jeszcze takie ostatnie rzuty z D C Odrodzenie. Tutaj macie okładeczkę. <laughs> Ojej, jak bardzo byłem w błędzie. Batman tom jedenasty, lipiec dwa tysiące dwudziestego, więc Jeszcze wszystko przed nami. Te komiksy jakby spadają na nas jak grom z jasnego nieba, ponieważ Egmont jeszcze nie wydał katalogu na ten rok, więc wszystko, co jest na końcu tych tomów, to jest w sumie niespodzianka. Okej, i tutaj mamy te dwie ciekawsze rzeczy. Spin-off serii Batman Metal, czyli Batman, który się śmieje, tom pierwszy. I o tyle, co sam event Metal jakoś mnie nie zachwycił, to, to, to ten komiks bardzo chętnie przeczytam i myślę, że on, on, on bardzo dobrze wygląda i powinien się bardzo dobrze sprzedać. Standardowo twarda oprawa. Egmont wydaje bieżące rzeczy D C głównie w miękkiej oprawie ze skrzydełkami, ale niektóre przypadki, tak jak na przykład Metal, jest też w twardej oprawie. I jak na przykład początek serii D C Odrodzenie, ten główny tom Odrodzenie był w D C Deluxe. Czego trochę nie rozumiem, okej, to jest ważny tom jakby do rozpoczęcia całej serii, ale, ale on, to, to źle wygląda do kolekcji. <laughs> Mówię, mówię wam, Egmont, jakby okiem kolekcjonera. Okej, tak czy siak kupiłem, bo to nie był jakiś, jakiś duży wydatek, szczególnie, że to miało ogólnie mniej stron, ale to, to po prostu nie pasowało grzbietami do całości. Mam nadzieję, że już więcej nie wpadniecie na coś takiego. I teraz ostatni komiks, wisienka na torcie naszej dostawy, czyli Harleen. Wow, D C Black Label. Yy, format troszkę bardziej prostokątny, też w twardej, ale spójrzcie na to. Look at this, look at this beauty. Eh. Świetne wydanie, nie mogę się doczekać, aż przeczytam ten komiks i chyba u mnie w kupce wstydu przeskoczy na samą górę, żeby mógł, mógł jak najszybciej przyspieszyć czytanie tego. Uważam, że wydawanie pojedynczych komiksów z D C Black Label ma większy sens niż wypuszczanie ich, y, takich klasycznych komiksów w formacie D C Deluxe. Twarda oprawa, może troszkę niestandardowy format, wiadomo, w zależności od komiksów, tak, no bo D C Black Label też może być po prostu przekształconym Vertigo w zwykłym, standardowym B pięć. Ale nadal jestem fanem bardziej twardej oprawy, a nie twardej plus obwoluta. To jest, to jest moje zdanie. Wiem, że jest wielu entuzjastów tego formatu. But hey, that's just your opinion, man. Dobrze, to zróbmy sobie podsumowanko dzisiejszych zakupów. Okej, i tak wygląda kupka, która dołączy już do mojej istniejącej kupki wstydu. Yy, I tak jak mówiłem wam, najbardziej się jaram na Harleen. Muszę to, <laughs> muszę to położyć, bo to jest ciężkie. Ale też jestem troszkę podekscytowany na przeczytanie Czarnej Wdowy i All New Wolverine. Jestem ciekawy tych, tych dwóch komiksów. Szczególnie, że dostałem te komiksy dzień przed premierą. Znaczy nie Czarną Wdowę, bo ona była wydana w środku miesiąca, ale większość z tych komiksów ma premierę dopiero jutro, jak to nagrywam, więc będzie czytane. Okej, dziękuję wam bardzo za oglądanie i dajcie znać, jeśli wy zamówiliście któryś z tych komiksów albo jakiś inny, o którym ja nie wiem, z tego miesiąca i który powinienem zamówić, bo jest na tyle dobry. Chętnie przeczytam wasze zdanie. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się zdrowo i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.